Tu Varia Melancholika. Kłaniam się. Dziś ważna audycja. Podcast pod znakiem słowa, o którym milczą słowniki, książki, podręczniki psychiatryczne i psychoterapeutyczne. Milczy nawet wyszukiwarka internetowa. Słowa, które kondensuje ogromny obszar ludzkiego doświadczenia. Słowa, którego jeśli nie ma, to należy je czym prędzej wymyślić. Dlatego zaraz się wyłoni, a gdyby słowo to mogło marzyć, marzyłoby zapewne o zadomowieniu się w języku polskim. Jest pewien szczególny aspekt kondycji ludzkiej. Są ludzie ulepieni jakby z innej gliny, może ciemniejszej, może gęstszej, a może takiej, której struktura bardziej podatna jest na pęknięcia. Niedoszacowaniem byłoby sądzić, że ci z innej gliny przychodzą na świat niezwykle rzadko, że są zaledwie ekscesem w porządku natury czy unikatami wyrastającymi na poetów, filozofów, pisarzy, kompozytorów czy malarzy. Możemy ich minąć na ulicy, nie zwróciwszy na nich uwagi. To mogą być nasi przyjaciele, znajomi, rodzice, bracia, siostry. Niejednokrotnie nie podejrzewamy nawet, że właśnie z nimi rozmawiamy. Ci z innej gliny bowiem noszą czasem pancerne maski dla niepoznaki. To możesz być ty, to mogę być ja i coś mi o tym wiadomo. Bardzo trudno o proporcje, jednak wiele wskazuje na to, że w populacji ogólnej stanowią oni mniejszość. Niektórzy, chcąc przydać im ważności, powiedzieliby zdecydowaną mniejszość. Gdy wybrzmi dżingiel, wszystko stanie się jasne, chociaż światłocień dzisiejszej audycji odrzuci jasność i wejdziemy w strefę cienia, brodząc nie raz, nie dwa w ciemności, która nieprzerwanie i nieustępliwie domaga się opisania.
Bohaterem tego podcastu jest onastenik. Co po niektórzy, dowiedziawszy się o tym, jaka jest jego natura, powiedzieliby, że mizerny z niego bohater, a ci bardziej obruszeni, że to antybohater w czystej postaci. Co by nie powiedzieli, stwierdzić trzeba, że dzisiejsza kultura zachodnia mu nie sprzyja. Zaś on sam czuje się w niej niewygodnie i obco. Wiele jego cech kultura obecnej doby intensyfikuje, czasem aż do krytycznego poziomu implozji. Jednak jak najbardziej zasadnym pytaniem jest to, które podaje w wątpliwość szczególne znaczenie aspektu historycznego i kulturowego w życiu onastenika. Istnieje bowiem przypuszczenie, że onastenicy czuliby się źle niezależnie od epoki i warunków kulturowych. Zacznijmy od etymologii. Zerknijcie na słowniczek. Słowa onastenia i onastenik utworzyłem od dwóch wyrazów z języka greckiego. Astenia, co znaczy choroba, oraz on, czyli bycie, byt. Możemy więc przyjąć w przybliżeniu, że termin onastenik znaczy tyle, co chory na bycie. Jednak w moim rozumieniu onastenii nie należy utożsamiać z chorobą, taką jak na przykład wrzody żołądka, cukrzyca czy nowotwór, a nawet nerwica czy depresja. Chociaż z podcastu dowiecie się, że onastenik ma wiele punktów stycznych z melancholikiem i neurotykiem. Z oglądu zewnętrznego onastenik może sprawiać wrażenie osoby chorobliwie zakłopotanej, zatroskanej, smutnej, wycofanej czy pesymistycznej. Nie znaczy to wcale, że jest jakimś wykolejonym ponurakiem, który nigdy się nie uśmiecha i nie stać go na żart.
W tym miejscu muszę podkreślić, że onastenia nie jest niczym na kształt choroby. To sposób odczuwania, postawa egzystencjalna, a może nawet światopogląd. Nawet jeśli onastenik odczuwa istnienie i bycie w świecie w sposób na tyle intensywny, że psychiatra czy terapeuta uznałby to jednoznacznie za symptomy zaburzenia odbiegającego od normy, to moją intencją nie jest w żadnym razie patologizowanie, a jedynie uczynienie słowa onastenia kategori- kategorią zbiorczą dla wielu przejawów dojmującego przeżywania egzystencji. Słownik języka polskiego podaje, że przymiotnik chorobliwy oznacza odbiegający od normy, a norma w moim pojęciu to coś większościowego. I tak właśnie niedosłownie należy rozumieć termin onastenia czy onastenik. Mówiąc o onastenikach, będę poruszał się po obszarze spenetrowanym. To, co powiem o pewnym szczególnym sposobie przeżywania i pewnym osobnym światopoglądzie, zostało już, jak się wydaje, należycie opisane przez literaturę, psychologię, psychoterapię, filozofię czy psychiatrię. Dlatego też tu i ówdzie jestem zmuszony do posiłkowania się terminami, którymi na co dzień operują psychiatrzy, psychologowie czy terapeuci, przy jednoczesnej intencji, aby onasteników nie traktować jak jednostek zaburzonych, wymagających pomocy specjalisty. Normatywność mnie nie interesuje. To, co proponuję, to bardzo skromna w swym rozmachu i rzecz jasna połowiczna synteza myśli, uczuć, emocji ludzi obdarzonych szczególnym czuciem egzystencji, które przejawia się między innymi wzmożonymi afektami i głębinowym doświadczaniem, przybierającymi rozmaite metafory. Dla przykładu u jednego z patronów tego podcastu, Fernanda Pessoi, metaforę przejedzonej uczuciowości.
Próbując stworzyć ogólny zarys problematyki onastenika, przychodzi mi zacząć od pierwszego w tym podcaście cytatu. Jeśli jakaś fantazja trzyma naszą współczesną cywilizację w żelaznym uchwycie, to ta, która głosi, że wszyscy jesteśmy dziećmi naszych rodziców i że kluczowym czynnikiem decydującym o naszym losie jest zachowanie naszej matki i naszego ojca. Tak jak ich chromosomy są naszymi, tak samo nękające ich problemy i sposób podejścia do życia. Ich połączona, nieświadoma psyche, gniew, jaki w sobie tłumią, tęsknoty, których nie potrafią spełnić, obrazy, o których śnią nocą, wywiera decydujący wpływ, wpływ na kształt naszej własnej duszy. My zaś nie mamy absolutnie żadnej szansy na to, by stać się całkowicie niezależni i uwolnić od tej deterministycznej zależności. Tak pisał w książce Kod duszy James Hillman, amerykański psycholog, filozof, a także terapeuta, który w pewnym momencie stał się skwapliwym krytykiem psychoterapii. To, o czym mówi Hillman i co nazywał sofizmatem rodzicielskim, to w dużym skrócie pokłosie metody, jaką wynalazł Zygmunt Freud. Pokłosie rozwoju psychoanalizy i psychoterapii w ogóle. Jesteśmy dziećmi naszych rodziców, powiada Hillman, i rzecz jasna ma na myśli coś więcej niż oczywistość tego stwierdzenia. To, jak kształtowały się nasze relacje z rodzicami, gdy byliśmy dziećmi, zasadniczo wpłynęło na uformowanie naszej osobowości. Innymi słowy mówiąc, nasi rodzice położyli podwaliny pod sposób, w jaki będziemy przeżywać siebie, a co za tym idzie, innych. I chociaż proporcje czynników wpływających na kształt naszej osobowości, a więc wychowania, dziedzictwa genetycznego, kultury i grupy rówieśniczej są problematyczne pod względem procentowego ujęcia, to narracje dotyczące determinizmu dziecięcego są w naszej kulturze dominujące. Prawie zawsze, kiedy zaczynają nas nękać problemy, które rozpoznajemy jako psychologiczne, sięgamy do dzieciństwa, by tam znaleźć zaczątki zatruwających nam życie wzorców przeżywania.
Zawiodą się jednak ci, którzy liczą, że nakreślę teraz warunki środowiskowe, w jakich dorastali onastenicy. Nie wiem, jaki klimat uczuciowy panował w domach onasteników. Domyślać się jedynie mogę, że był on zróżnicowany. Nie ma żadnego wzoru wychowawczego na stanie się onastenikiem. Wchodzenie w obszar wpływu wychowania to grząski grunt, w który nie chcę wchodzić choćby z uwagi na jego normatywność, której, mówiąc o onastenikach, chcę uniknąć. Idzie mi przede wszystkim o to, czym to jest, a nie skąd się wzięło. Niektórzy z onasteników, retrospektywnie cofając się do samego początku swego zaistnienia, stwierdzają, że urodzili się z gotową dyspozycją do takiego, a nie innego jestestwa. Tak twierdził na przykład Walter Benjamin, jeden z melancholicznych autorów dwudziestego wieku. Benjamin mówi: przyszedłem na świat pod znakiem Saturna. Co istotne, Saturn to patron i jeden z najczęściej przytaczanych symboli melancholii. Franz Kafka w opowiadaniu Lekarz wiejski pisał: przyszedłem na świat z piękną raną. To była moja cała wyprawa. Z kolei narrator mini-powieści Zatracenie Osamu Dazaia w pewnym momencie wyznaje: ja sam czuję się tak, jakbym był wykluczonym z urodzenia. Przytoczyłem w tym miejscu akurat te cytaty, aby pokazać, że okresu formatywnego w kontekście niepospolitej wrażliwości onastenicy wcale nie muszą upatrywać w dzieciństwie. Równie dobrze można żywić przeświadczenie, że przyszło się na świat już naznaczonym do takiej, a nie innej postawy wobec świata, do takiego, a nie innego odczuwania egzystencji, biorąc pod uwagę choćby temperament jako wrodzone wyposażenie. Jednym z temperamentów jest temperament melancholiczny. Benjamin mówi o byciu predestynowanym do melancholijnej percepcji świata. Dazai pisze o wykluczeniu z urodzenia, co można rozumieć jako przeznaczenie do bycia jednostką wyalienowaną, nie mogącą odnaleźć się w społecznych konwenansach. Bardzo reprezentatywny dla onasteników atrybut. A co nam mówi Kafka?
Co oznacza przyjście na świat z piękną raną? I czy rana może być piękna? Zdaje się, że pora już otworzyć zasadniczą część problematyki onastenika, jaką jest wyjątkowo dolegliwe odczuwanie własnej egzystencji. Co prawda z treści opowiadania Lekarz wiejski Kafki wiemy, że chodzi o ranę fizyczną, ale nie widzę przeciwwskazań, aby wyjąć ten cytat z kontekstu. Przyjście na świat z piękną raną, które jest całą wyprawą, możemy czytać jako narodziny podmiotu zranionego już od pierwszej chwili poza łonem matki. Podmiotu, który może w pełni urzeczywistnić się poprzez sublimowanie swojego zranienia w sztuce, będącej wyprawą, podróżą podmiotu twórczego tworzącego piękno, które byłoby niemożliwe bez rany, a więc stygmatu, będącego symbolem cierpiącego wybrańca. Zupełnie jak u Paula Ricoeura. Zredukowany do cierpiącego ja jestem, jestem żywą raną. Wielu autorów obsesyjnie wręcz wyrażało zacytowane zredukowanie, tworząc z niego osnowę całej swojej twórczości. Jak choćby Emil Cioran, jeden z emblematycznych w dwudziestym wieku onasteników. Między innymi Cioran będzie naszym przewodnikiem po kolejnych motywach i figurach charakterystycznych dla onastenika. Dziękuję tym, którzy mnie wysłuchali, ze szczególnym uwzględnieniem Jadwigi i Mateusza. Do usłyszenia w części drugiej. Krzysztof Marcin Łużyński.